Jak ciało mówi o depresji? Po pierwsze, brak energii. Ciało może wydawać się ciężkie i zmęczone, nawet po długim odpoczynku. Codzienne czynności mogą wydawać się trudne do wykonania, a motywacja może być znacząco obniżona. Po drugie, problemy ze snem. Osoby z depresją często doświadczają trudności ze snem, mogą mieć problemy z zasypianiem lub utrzymywaniem snu albo spać nadmiernie. Po trzecie, bóle ciała. Depresja może objawiać się bólami głowy, bólami mięśni i stawów, które nie wynikają z żadnych fizycznych przyczyn. Po czwarte, zmiany w apetycie. Osoby z depresją mogą doświadczać zmian w apetycie. Mogą jeść znacznie więcej lub mniej niż zwykle, co może prowadzić do utraty lub zyskania wagi. Po piąte, brak zainteresowania. Depresja może sprawić, że osoba traci zainteresowanie tym, co kiedyś sprawiało jej przyjemność, na przykład hobby, spotkania z przyjaciółmi czy aktywności fizyczne. Po szóste, izolacja. Ciało może mówić poprzez wycofanie się społeczne i chęć izolacji. Osoby z depresją mogą unikać kontaktu z innymi ludźmi i wycofywać się do siebie. Po siódme, myśli samobójcze. To jeden z najpoważniejszych sygnałów depresji. Ciało może mówić poprzez myśli samobójcze lub wypowiedzi na ten temat.